Witajcie, chwała Bogu. Następnie chcę wam pobłogosławić ten dzień, dzisiejszy środę, ostatni dzień stycznia, już miesiąc minął. Błogosławię wam w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Pana naszego Boga, naszego Zbawiciela naszego, naszego drogiego Mesjasza. I słuchajcie, tam pod tymi wieloma filmami, co ja tam czytam te komentarze, wiecie, mnie możecie tam obrażać, wyzywać, że jestem kretynem, jestem naćpany jakiś i że mam to odstawić, albo że nie wiem co, ale nie mieszajcie w takie rzeczy też mojej rodziny, bo jeżeli na przykład ktoś do mnie napisze, napisał mi jeden petent, że twoja matka wie, że ćpiesz? Że ćpa? Że ćpam? No widzisz, chłopie, nie? To ci zaraz tutaj odpowiem, nie? Moja matka nie żyje od 3 lat, zmarła dokładnie 21 stycznia, równe 3 lata temu. I dostała wylew, została odłączona od respiratora przez mojego młodszego brata, najmłodszego, który później sam sobie odebrał też życie. Rozumiesz? Jeżeli interesuje ciebie to, czy moja matka coś wie, to wiedziała, tak, co brałem, ale nic się na ten temat nie odzywała. No, to była moja mama, głupia nie była, nie? I widziała też, i jak przyjeżdżała też gdzieś tam, gdzie w domie w gości lub ja, gdzie ja byłem w gości, na przykład wiele, wiele lat temu w Irlandii, widziała, z jakimi ludźmi się zadawałem. Oni też byli nie myśleli, bez skrupułów. Przyszli to z tym lub z tym do mnie i widziała, co się dzieje. Tak samo widziała, jak przyjeżdżałem czy do Polski, to takim autem, czy tam takim autem, a nie pracowałem lub coś i no się, nikt nie jest głupi, nie? Prawda? Co robiłem, jakim życiem się zajmowałem i... Ale w każdym razie nie mieszajcie w to mojej mamy. Ona nie żyje od wielu lat i bardzo was bym o to prosił. Bo przykre takie coś się czyta i gdzie moja własna matka jest mieszana właśnie lub inni tam. Ja mówię o sobie, tylko mówię o sobie. Ja nie mówię o mojej mamie. Ja nie mówię o innych ludziach. Na przykład tam w co wierzyli tam i tak dalej. Mogę powiedzieć na temat mojego taty, bo on się uważa za nowonarodzonego chrześcijanina, jest baptystą, protestantem też i to jest osoba, która żyje. Sam się może też wypowiedzieć pod tymi filmami, jeśli coś jest nie tak i w taki na sposób lub moi bracia, ale nie, jak ktoś nie żyje, nie mieszajmy w to osób zmarłych.
A tym bardziej matki, kobiety, która mnie urodziła. Bo nikt nie chciałby, żeby ktoś coś tam pisał na temat, czy ja coś piszę na temat kogoś matki, coś mówię, obojętnie jaka to osoba by nie była, zawsze jest matką i czci ojca swego, matkę swoją, prawda? I na przykład ktoś mnie będzie przekonywał do jakichś swoich tez, twierdzeń, że coś mi się tam pomieszało w głowie na temat szabatów, albo jakieś tam śpiące dusze. W Ewangelii Łukasza jest też napisane, jak Jezus Chrystus mówił przypowieść o Łazarzu i bogaczu, prawda? Że ten był w piekle, cierpiał męki. No, przypowieść przypowieścią, ale on mówił to o normalnych ludziach, którzy były o miejscu, w którym istnieje. I co to by była za kara też, jeżeli ktoś wierzy w śpiące jakieś dusze, nagle się na końcu czasów śpi, nic nie czuje, nic nie wie, wstaje na sąd i jest unicestwiony i fajna kara. No to już nie ma żadnej kary, nie? No ale każdy ma, ja mam takie poznanie i nikt tego nie zmieni. Co do szabatów, ja to też mówiłem wiele razy, przecież jest napisane nawet w różnych przykładach, bo każdy przykład ma inny, jest inny. Na przykład pamiętaj, abyś dzień sobotni święcił, jest to przekład Biblii Króla Jakuba, tak? Pamiętaj, abyś dzień sobotni święcił, 6 dni będziesz robił i wykonywał wszystkie roboty i tak dalej, i tak dalej. Proszę sobie sprawdzić różne przykłady, jak to wygląda z oryginalnego, jak to powinno być przetłumaczone, bo nie każda Biblia, nie każdy przekład jest wierny oryginałowi, prawda? No i co jest napisane w pierwszej księdze Mojżeszowej 2:2. I ukończył Bóg w siódmym dniu dzieło swoje, które uczynił, i odpoczął dnia siódmego od wszelkiego dzieła, które czynił. I pobłogosławił Bóg dzień siódmy i poświęcił go, prawda? Jest też również napisane w dziejach apostolskich, na przykład jak no po apostołowie przestrzegali szabatu. I jest napisane w dziejach apostolskich 17:2, Paweł według swego zwyczaju szedł do nich i przez 3 szabaty rozprawiał z nimi. Jak mówiłem też prędzej w Ewangelii według Mateusza 24:20, Pan Jezus, kiedy mówił proroctwo, to proroctwo tyczyło się też naszych czasów, a nie tylko kiedy było Rzymianie napadli na i zniszczyli świątynię. To się tyczyło końca czasów naszych. I powiedział, stwierdził tam jasno: pamiętaj, aby twoja ucieczka, aby wasza ucieczka nie była w zimę, módlcie się o to, aby wasza ucieczka nie była w zimę lub w szabat. I przecież przykazanie Ja nie rozumiem, no każdy ma tam jakieś poznanie inne i ja to tak wierzę, tak mi Bóg powiedział, tak mi Bóg podpowiada. I tak mamy te, ja tak czynię, bo kiedyś, kiedy łamałem, i ja, to nie jest tam na przykład przez jakieś kogoś nauki, że ktoś na to na mnie wpłynął w ogóle w ten sposób, czy nauki mojego brata w Chrystusie, Artura Jankowskiego. Słuchajcie, kiedy ja oglądałem o tym, nie, jego nauki, to pamiętam jak jeszcze, bo ja oglądałem wszystko u niego od początku, jak on był jeszcze w kościele zielonoświątkowym i pamiętam jego nagrania, że sobota albo niedziela i tak dalej, a mnie już wtedy coś Bóg mi mówił, że jak zaczynałem oglądać jego nauki, że ja nie mam czcić niedzieli. I zanim doszedłem do tego momentu, gdzie brat Artur odszedł właśnie od nauk Kościoła Zielonoświątkowego i naucza czysto biblijnie, wierzy biblijnie, jest chrześcijaninem biblijnym, tak jak i ja. To wtedy już właśnie odszedłem takie miałem przekonanie w duchu przez Boga, że nie mam czcić niedzieli. No i jak ja czciłem niedzielę, nie przestrzegałem soboty, Bóg mi nie błogosławił. A teraz jest zupełnie co innego, kiedy wypełniam Jego wolę. I na tym bowiem polega miłość Boga, że zachowujemy Jego przykazania, a Jego przykazania nie są ciężkie. Pierwszy list Jana 5, prawda? Ja nie jestem od nauczania. Ja wam tylko chciałem wyłożyć, ja mam tylko takie poznanie przez Boga, tak mi daje w duchu i ja tak wierzę. I choćby pamiętajcie, że w dziejach apostolskich też jest napisane, bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. Ja słucham Boga. I jeżeli ktoś mi pisze, że mi się coś pomyliło, że ja czynię źle, że robię tamto i tamto i tak dalej, nie? To ja się zapytam w ten sposób, nie? Mojego brata, moich braci i sióstr w Chrystusie ode mnie ze zboru, co czynię nie tak, co jest źle. Lub sami mi powiedzą, że robię coś źle, tak jak tam używałem kiedyś stwierdzenia trójjedyny, mimo że chciałem to po prostu przekazać jakoś człowiekowi, a tu chodzi o to, że Bóg jest jeden, który ma trzy różne role. Ja wiedziałem o co, że ja mam to, ja w to tak wierzę cały czas, tylko nie wiedziałem, jak mam to wytłumaczyć innym ludziom, no i oni mnie upamiętali, wiem jak jest i tak jest w Słowie Bożym też, zresztą po nauki na temat jednego Boga i kim jest Jezus, odsyłam was do kanału Ewangelizujmy Biblijnie, bo nie każdy rozumie to ze Słowa Bożego i w ich ostatni film oni to dokładnie wytłumaczyli. Brat Artur, brat Rafał, brat Marcel połączyli siły, jak to wygląda. Ja mówię, ja mam takie poznanie, a nie inne. Ja nie idę za człowiekiem.
Pamiętajcie o tym, ja idę za Bogiem, tak mi Bóg daje mi te sny i mi się to nie wydaje, tak jak ktoś pisze, że to jest chemia jakieś i że mam to odstawić wszystko. Ja odstawiłem właśnie, chemię całą odstawiłem, od narkotyków po psychotropy, bo wtedy mi się mieszało wszystko w głowie. Bo ktoś poogląda, obejrzy jeden mój film, nikt nie musi oglądać wszystkich moich filmów i po jednym filmie stwierdza, że jestem jakimś naćpanym, że gdzie ja idę za religiami. Ja nie idę za żadnymi religiami, jakimiś tworami polityczno-religijnymi, które są do kontrolowania ludźmi. Ja idę za Bogiem, słucham Boga i wypełniam wolę Jego Ojca, naszego Boga Jezusa Chrystusa i tak to właśnie czynię, prawda? Jest tylko jeden Bóg, który ma trzy różne role, pamiętajcie o tym i nikt nie zmieni moich przekonań. Ja słucham Boga. W każdym razie pamiętajcie, zachęcam was do czytania Słowa Bożego, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.